Jan Paweł II. Człowiek, który swoją duchową formację zawdzięcza od początku polskiej kulturze, polskiej literaturze, polskiej muzyce, plastyce, teatrowi, polskiej historii, polskim tradycjom chrześcijańskim, polskim szkołom, polskim uniwersytetom. Tak o sobie mówił papież. Sztuka towarzyszyła papieżowi od lat młodzieńczych. Fascynowała go, inspirowała, zachwycała. Udajmy się razem w podróż muzealnym szlakiem sztuki. Pierwszy przystanek. Miejsce niezwykłe, malowane światłem, bo właśnie to oznacza termin fotografia. Zapraszamy do krakowskiego Atelier Pawła Bielca. Strefę kształtują unikatowe eksponaty z jego krakowskiego zakładu fotograficznego. To w nim powstał słynny portret Karola Wojtyły. Warto zwrócić uwagę na oryginalny stuletni aparat, którym wciąż można robić zdjęcia. Skoro dotarliśmy do krakowskiego atelier, przypomnijmy, kim był wtedy Karol Wojtyła. Studentem polonistyki. Przez pierwszy rok 18-letni młodzieniec rozwija swoją pasję do sztuki teatralnej i poetyckiej. Angażuje się w życie studenckie, przyłącza się do koła polonistów i konfraterni teatralnej, której członkowie zakładają grupę aktorską Studio Dramatyczne 39. Dużo pisze. Tworzy między innymi renesansowy psałterz, ballady beskidzkie, magnifikat oraz sonety. Czas z trudem dzieli między twórczość a naukę. Ma 36 godzin zajęć tygodniowo, gdy minimum to 10. Regularnie koresponduje z Mieczysławem Kotlarczykiem, który w Wadowicach rozbudził w nim teatralne zainteresowania. Mimo natłoku zajęć nie zaniedbuje spraw ducha. Znajomość z Janem Tyranowskim i polecone przez niego lektury budzą w nim nowe pragnienia. To wszystko sprawia, że jest to dla niego czas duchowego wzrastania i okres poszukiwań życiowej drogi. Po latach wspomina: myśl o kapłaństwie raczej dość zdecydowanie odsuwałem. Czas ostatecznych decyzji nadchodzi w latach wojennych. Impulsem staje się śmierć ojca.
Spójrzmy na tablo. Pamiątkowe zdjęcie grupy teatralnej, studentów i wykładowców. Studio Dramatyczne 39. Czy potraficie dostrzec Karola? Z fotografii w gablotach patrzą na nas wspomniane autorytety i mentorzy przyszłego papieża. Karol Wojtyła syn i Karol Wojtyła ojciec. Podoficer cesarskiej i królewskiej armii oraz kapitan administracji Wojska Polskiego. Młodego Karola pracy nad sobą uczył właśnie on. Dbał o formację religijną i patriotyczną syna. Po latach Karol Wojtyła wspomni. Z synowskim oddaniem całuje próg domu rodzinnego, wyrażając wdzięczność opatrzności Bożej za dar życia przekazany mi przez moich rodziców. Za ciepło rodzinnego gniazda, za miłość moich najbliższych, która dawała poczucie bezpieczeństwa i mocy, nawet wtedy, gdy przychodziło zetknąć się z doświadczeniem śmierci i trudami codziennego życia w trudnych czasach. Mieczysław Kotlarczyk, mistrz, nauczyciel teatralny Karola Wojtyły, przyjaciel, który stworzył konspiracyjny teatr rapsodyczny. Jego działalność rozpoczęła się od prób nad Królem Duchem Juliusza Słowackiego. Ważny wkład w kształtowanie się i działalność teatru wniósł aktor i początkujący dramaturg Karol Wojtyła. Jan Tyranowski, polski mistyk chrześcijański i kierownik duchowy młodego Karola Wojtyły, księgowy, krawiec oraz czcigodny sługa Boży Kościoła katolickiego. Od niego nauczyłem się między innymi elementarnych metod pracy nad sobą, które wyprzedziły to, co potem znalazłem w seminarium. Tyranowski, który sam kształtował się na dziełach świętego Jana od Krzyża i świętej Teresy od Jezusa, wprowadził mnie po raz pierwszy w te niezwykłe, jak na mój ówczesny wiek, lektury. Młody Wojtyła uczy się od Tyranowskiego metod pracy nad sobą i dzięki niemu odkrywa świat modlitwy kontemplacyjnej. Krawiec zachęca go do lektury dzieł mistyków hiszpańskich, świętego Jana od Krzyża i świętej Teresy. Dzięki niemu także ulega fascynacji traktatem o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Dzieło to kształtuje pobożność maryjną Karola Wojtyły.
Spokojne lata studiów i pracy naszych bohaterów przerywa II wojna światowa. Czas tragiczny w dziejach. Nad Polską i w Krakowie powiewają nazistowskie flagi. Dla młodego Karola to jasny sygnał od wroga. Próba złamania polskiego narodu. Karol wiele lat później napisze, myśląc o ojczyźnie: Polska jest męczennicą Europy. Nie można pominąć proroczych słów poety, wizjonera, romantyka XIX wieku Juliusza Słowackiego.
O Jerozolimo, słowiańska Jerozolimo, nadchodzi godzina, kiedy zostaniesz zniszczona i złamana, jak gliniany dzban. Pan Bóg uderza w ogromny dzwon, dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron.
Przejdźmy do strefy, która budzi wiele uczuć. To miejsce niezwykle symboliczne, które wprowadza nas w zadumę i prowokuje do refleksji nad burzliwymi losami w naszej historii. Las. Las nietypowy, ciemny, smutny, bez życia. Ucięte sosny wyrastające z rzymskich kolumn symbolizują próbę odcięcia Polaków od korzeni cywilizacji łacińskiej. Artystyczna instalacja Jerzego Kaliny. Symbol wszystkich lasów, w których walczyli i ginęli polscy partyzanci, powstańcy, żołnierze antykomunistycznego podziemia. To także wspomnienie lasu katyńskiego, w którym Sowieci wymordowali polskich oficerów. Podwarszawska Puszcza Kampinoska to miejsce działalności kapelana Armii Krajowej, księdza Stefana Wyszyńskiego, pseudonim Radwan III. Zwróćmy uwagę na powstańczą pamiątkę. Gruba księga z utworami Juliusza Słowackiego, z otworem po kuli w okładce. Ogień, który niszczył Warszawę, strawił też brzegi książki.
Częstochowa to największy ośrodek kultu religijnego w Polsce. Klasztor Paulinów z kaplicą Czarnej Madonny jest miejscem wyjątkowym. Jan Paweł II odwiedził Częstochowę ponad 100 razy, a Stefan Wyszyński spędził tu ponad 600 dni. Klasztor ufundował w 1382 roku książę Władysław Opolczyk. Zadecydował, żeby go usytuować na wzgórzu, Jasnej Górze. 2 lata później książę ofiarował budującemu się klasztorowi cudowny obraz Matki Boskiej. Jak legenda głosi, wizerunek powstał na deskach stołu, przy którym jadła posiłki święta rodzina. W rzeczywistości obraz jest ikoną bizantyjską powstałą między VI a VIII wiekiem naszej ery.
Podejdźmy bliżej do kopii niezwykłego obrazu, który wykonała Dorota Zemła. To niezwykła możliwość oglądać wizerunek Madonny tak blisko. W 1430 roku obraz został uszkodzony w wyniku napaści. Pocięta ikona trafiła do Krakowa na dwór króla Władysława Jagiełły. Od XVII wieku z wotów ofiarnych, darów składanych w określonej ofierze lub jako wyrazy wdzięczności, wykonywane są sukienki, które można nałożyć na ikonę. Zwróćcie uwagę na koralowo-perłową sukienkę, wykonaną z okazji 600-lecia obecności obrazu na Jasnej Górze. Dzieło Tadeusza Boruty, forma na Polonię, na chleb powszedni, na opłatek, na babkę świąteczną i na baranka wielkanocnego, powstało z okazji wystawy Stulecia Zachęty. Tematem wystawy były prace dotyczące Polonii. Jak sam artysta przyznał:
Nie chciałem malować martyrologicznego sztafażu. Poszukując formy, która udźwignęłaby ten ciężki temat, przez przypadek trafiłem na zestaw przedmiotów nośnych kulturowo, takich jak formy na baranka wielkanocnego, chleb, babkę świąteczną. To elementy silnie zakorzenione w tradycji obrzędowości polskiej. Postanowiłem tak pokazać samą postać Polonii, jako formy podobnej do tych, które służą produkcji dewocjonalnych figurek. Powstał cykl zwykłych martwych natur, które jednak dotykają naszej tożsamości. To ukłon w stronę polskiej obrzędowości, a jednocześnie pytanie, czy nie są to już tylko puste formy.
Zatrzymajmy się przed pięcioma dużymi obrazami, pietami autorstwa Mariana Czapli, które wprowadzają nas w atmosferę trudnych czasów PRL. Przed nami mural Piotra Młodożeńca, wielkoformatowe dzieło, które kontrastuje ze strefą soboru przedstawiającą najważniejsze w XX wieku wydarzenie w kościele. Symbole obrazują wybrane fakty z historii Polski. Piotr Młodożeniec wykonał mural w technice szablonu. Proste znaki nawiązują do zbrodni katyńskiej, stanu wojennego czy śmierci księdza Popiełuszki. Obok nich widzimy jednak także symbole wolności: krzyż, kotwicę, litery V i polskie flagi. Pokój łez. Nazwą tą określa się przedsionek kaplicy sykstyńskiej, pełniący rolę garderoby, gdzie nowo wybrany następca świętego Piotra przebiera się w szaty papieskie, aby w nich odebrać pierwsze homagium, akt hołdu, od kardynałów elektorów, a następnie ukazać się wiernym z loggi Bazyliki Świętego Piotra. Kardynał, który staje się papieżem, doznaje wzruszenia. To wyjątkowo intymna chwila. Wraz ze zmianą szat następuje rewolucja w życiu człowieka powołanego do największej godności w Kościele katolickim.
Zajrzyjmy do wnętrza Kaplicy Sykstyńskiej. Na początku Michał Anioł uznał za wielką zniewagę prośbę o freski ówczesnego papieża Juliusza II, bo czuł się rzeźbiarzem, a nie malarzem. Nad sądem ostatecznym pracował 5 lat, nad całością ponad 25. Pierwotnie postaci na freskach były nagie. Na kilka tygodni przed śmiercią artysty postanowiono zakryć fragmenty fresku uznane za nieprzyzwoite. Prace trwały latami. Jednym z zakrywających malarzy był Daniele da Volterra, który zapisał się na kartach historii sztuki niezbyt pochlebnym przydomkiem. Konklawe, czyli pod kluczem. Kardynałowie z całego świata właśnie w Kaplicy Sykstyńskiej zbierają się i oddają głosy na swojego kandydata. Aldona Mickiewicz z niezwykłą precyzją przedstawia przedmioty, które tworzą osobliwy klimat. Faktura, ślady użytkowania, detale – wszystko to sygnalizuje przemijalność i przypomina o kruchości i nietrwałości. Przedmioty jako symbole są asumptem do zatrzymania się, oddania refleksji i poznania historii, która się za nimi kryje. W przestrzeni przedmiotów Aldony Mickiewicz kryją się symbole wspomnień, ślady liturgii i doświadczeń mistycznych.
Zatrzymajmy się przy kopii obrazu Matki Boskiej Morenity z Guadalupe. Została przekazana przez Kościół w Meksyku kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu jako wyraz solidarności z Polakami cierpiącymi pod rządami komunistów. Oryginalny obraz wykonany został na tilmie z agawy, rośliny przypominającej znane nam sukulenty. Włókna są bardzo delikatne i mało odporne na zniszczenia, a jednak, pomimo upływu lat, pozostają w doskonałym stanie. Wizerunek Morenity z Guadalupe od grudnia 1531 roku otoczony został szczególną czcią i kultem wiernych. Przeszedł bogatą historię. Jan Paweł II był duchowym ojcem Solidarności. Symbolizuje to rzeźba przed nami. Nosi tytuł Totus Tuus. Jej autorem jest współtwórca gdańskiego pomnika poległych stoczniowców Giedymin Jabłoński. Ołtarz na osiedlu Zaspa w Gdańsku. Stańmy przy dużym, ośmioczęściowym obrazem. W czerwcu 1987 roku Jan Paweł II przybył do Gdańska. Msza odbyła się w dzielnicy Zaspa. Z tej okazji zbudowano tam niezwykły ołtarz, którego projekt autorstwa Mariana Kołodzieja jest przed nami.
Okręt kościoła ze sternikiem papieżem, który stanął na gdańskiej Zaspie w czerwcu 1987 roku, uważany jest za najbardziej oryginalny ołtarz ze wszystkich 104 pielgrzymek zagranicznych Jana Pawła II. Dzieło wybitnego scenografa Teatru Wybrzeże, profesora Mariana Kołodzieja, zrealizowano z olbrzymim rozmachem i fantazją w ciągu 3 tygodni. Nadano mu formę gigantycznej kogi, średniowiecznego okrętu bałtyckiego, wykonanego z drewna i pięknie rzeźbionego. Rozmiar okrętu, który miał 38 metrów wysokości, był zabiegiem celowym. Autorowi projektu chodziło o to, aby papież sternik był widoczny nawet dla najbardziej oddalonego od ołtarza uczestnika liturgii. Symbolika ołtarza stała się kością niezgody między ówczesnymi władzami komunistycznymi a stroną kościelną. Po ciężkich bojach władze PRL zgodziły się na zrealizowanie projektu w całości. Przedmiotem kontrowersji było przedstawienie okrętu w stanie budowy, co kojarzyło się ze Stocznią Gdańską, gdzie w sierpniu 1981 roku wybuchł słynny strajk, który zaowocował powstaniem Związku Zawodowego Solidarność, nieistniejącego w czasie papieskiej pielgrzymki po delegalizacji w stanie wojennym. Ołtarz umieszczono na dziobie, zaś jego tło stanowił olbrzymi biały żagiel, znad którego strzelały w górę trzy maszty zwieńczone krzyżami. To z kolei budziło skojarzenie z trzema krzyżami gdańskimi, upamiętniającymi krwawo stłumiony w grudniu 1970 roku przez władze protest stoczniowców. Ważnym elementem konstrukcji był mostek kapitański. Kołodziej wymarzył sobie, żeby papież choć na chwilę na nim stanął. I rzeczywiście, choć tego nie było w planach, Jan Paweł II, niczym prawdziwy kapitan, stanął na mostku i wygłosił stamtąd przemówienie pożegnalne. Przekaz dla wszystkich był czytelny. Papież jest nie tylko sternikiem łodzi Kościoła, ale prowadzi naród ku wolności. W 1999 roku spełniły się słowa prymasa Wyszyńskiego, które skierował do Karola Wojtyły po jego wyborze na papieża. Masz wprowadzić Kościół w trzecie tysiąclecie. Inauguracja obchodów Wielkiego Jubileuszu roku 2000 odbyła się 24 grudnia 1999 roku w noc Bożego Narodzenia. Jan Paweł II w symbolicznym geście otworzył wtedy drzwi święte w Watykanie.
Na ramionach miał mieniącą się kolorami kapę, której kopię widzimy w gablocie. Szata została wykonana specjalnie na tę uroczystość przez krawców z Wenecji. Nad dobraniem odpowiednich kolorów i symboli czuwali teologowie. Złoty, różowy i granatowy symbolizują Chrystusa. Do uszycia szaty wykorzystano najnowocześniejszy materiał. Dzięki temu, mimo sporych rozmiarów, jest bardzo lekka. W jednym z fragmentów listu do artystów autorstwa Jana Pawła II czytamy: Aby głosić orędzie, które powierzył mu Chrystus, Kościół potrzebuje sztuki. Musi bowiem sprawiać, aby rzeczywistość duchowa, niewidzialna, Boża, stawała się postrzegalna, a nawet w miarę możliwości pociągająca. Musi zatem wyrażać w zrozumiałych formułach to, co samo w sobie jest niewyrażalne. Przed nami dekalog wybitnego awangardzisty Stefana Gierowskiego. 10 przykazań zobrazowanych przez artystę mówi do nas barwami i kształtami. To jego osobiste rozważania nad tym wielkim tematem. Każdy z nas inaczej je rozumie i odbiera. Zupełnie jak muzykę. W obu dyscyplinach sztuki tematyka nie jest podawana wprost. Odwołuje się do kontrastów różnych wielkości, barw i wywołuje w nas różne emocje i odczucia. Oglądamy je w ciszy. Może któryś przemówi do nas w wyjątkowy sposób.